Siema. <clears throat> Zobacz, jak ten, tu na polu, gdzie wiesz, normalna ziemia, tam żadne ten, żadne dołki, żadne torfy, nie, to zobacz, jaka kukurydza, nie? Kolano. I ma już raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewiąty. No to ósmy liść właściwy, nie? No ale zobacz, kurwa. Jeszcze trochę będzie raje gaić. O. I to jest, mówię tak, tu jest taka normalna ziemia, że nie tam, wiesz, żaden dołek, nic. No to luks. Ale po tych dołkach różnie jest. Jak pojadę w niedzielę, to, to nagram. Na objazdówę, jak pojadę w niedzielę, to nagram i, i ci pokażę, jaka różnica jest, nie? O.